Cześć, nazywam się Dominika Niewczas, wspinam się od około 10 lat i na panelu, i w skałkach. Na panelu wspinam się głównie tutaj na Makaku, obecnie około 3 razy w tygodniu. I chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć o historii, która mi się przydarzyła tutaj na Makaku około 2 miesiące temu. Był to już dosyć późny wieczór, śpieszyliśmy się z moim partnerem i wspinałam się tutaj na panelu sportowym. I po zrobieniu całej drogi zjechałam na dół i mój partner poprosił mnie, żebym wyczyściła mu kilka pierwszych chwytów na jego drodze w tej samej linii. Więc bez zbędnego namysłu, bo właśnie się śpieszyliśmy, po prostu zaczęłam się na tej samej linie, na której zjechałam, wspinać się do góry. No i właśnie podeszłam pod pierwszy ekspres, żeby wyczyścić te chwyty, wpięłam się w ten ekspres, no i zaczęłam te chwyty wyczyścić, ale żeby dalej pójść, no to musiałam się z tego ekspresu wypiąć, podejść wyżej i wpiąć się do drugiego ekspresu. Niestety nie udało mi się wpiąć do tego drugiego ekspresu i po prostu puściłam się ściany, co skutkowało tym, że na linię, która była przyczepiona do samej góry, przeleciałam wahadłem przez pół hali i uderzyłam w metalowe drążki tyłem głowy. Straciłam przytomność, była wezwana karetka, pojechałam do szpitala i niestety skończyłam z wstrząśnieniem mózgu i przerwą od wspinania na miesiąc. Historia skończyła się o tyle dobrze, że nie ma żadnych poważniejszych obrażeń, natomiast chciałabym Wam zasugerować, żebyście unikali wspinania się na wędce na bardzo przewieszonych ścianach, ponieważ może to skutkować dużym wahadłem i uderzeniem o przeszkody, które znajdują się dalej.